Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać flesze, smoki i mołotowy, czy tam zapalające granatki. Aha. Na Inferno. Zaczniemy tradycyjnie od strony terrorystów i pójdziemy sobie na banana. <clears throat> Na bananie są takie fajne dwa, można powiedzieć trzy nawet smoki. Pierwszy na City, to on jest stąd. Są te kolumny, idziemy do tej, to jest jakby pierwsza po zakręcie w stronę B S A. Wtedy mamy komin. Z komina jest dym, dym idzie w górę do kabla i właśnie tutaj puszczamy granat. I to sobie tak fajnie tutaj wybucha. Wybucha o tyle dobrze, że troszkę wystaje już na tutaj na drogę do B, nie? Dlaczego o tyle dobrze? Bo często się ludzie tak wychylają, nie? Możecie teraz na radarze popatrzeć, bo tak to w sumie nic nie widać. E, no. <laughs> Dobra, tak ludzie się wychylają, nie? E, niektóre smoki jak tak się rzuca, no tak... No dobra, teraz już lepiej rzuciłem, ale nawet jakby... E, sorry, gorzej rzuciłem. E, ale patrzcie. Wciąż widać, nie? Wciąż widać, także... No, bez sensu. Ktoś się schowa, już, już, już ma ochronę po prostu dodatkową, a po co? Tak? No to, no to lepiej już nie rzucać, bo to tylko dla niego jest dobrze, bo on nas i tak widzi, a jak nie, to się skryje i my go już nie widzimy, nie? I może sobie łatwo uciec. Dobra, drugi. E, ważna rzecz. Ja standardowy view model, czyli jak ta ręka tutaj, czy tam broń, tak dalej, e, jest bardzo wysunięta do przodu, czy do tyłu, czy w lewo, czy w prawo. Także e, u mnie w, e, no u mnie jest standardowe, tak? Czyli u każdego, kto też ma standardowe, to będzie działać ten smoke akurat. Jak ktoś ma inne ustawienia, to no przykro mi, musicie zobaczyć, gdzie mam teraz e, <clears throat> w taki sposób teraz, e, gdzie mam celownik e, <laughs> i nie wiem, jakoś sobie dopasować tą rękę, e, bo wątpię, żeby ktoś pamiętał e, położenie tak na pałę tego celownika teraz, nie? Można, że niby o tutaj jakoś w lewo coś, ale no dajcie spokój. W każdym razie tak, trzeba dopasować sobie ten kciuk, jak już macie granat odblokowany zawleczkę, do tej, tej antenki śmiesznej <clears throat> i wziąć go w lewo. Gdzieś tyle, nie? Tak jakby, żeby stąd dotąd, nie? To jest jakaś taka odległość, to żeby ją drugi raz dać tu, nie? I pyk, puszczacie. E, właśnie, gdzie to jest? To jest smok na szpule. E, on wybucha tak.
Na szpulę i w sumie na ruiny, nie? Wybucha tak, przez co jak ktoś się, uwierzcie lub nie, teraz jestem na tej pierwszej szpuli, nie? Od ruin. E, nie widać nic, kompletnie, zero, totalnie. Trzeba wejść albo do góry, gdzie jesteśmy super mega odsłonięci, albo całkowicie wyjść gdzieś stąd, nie? Szpule, szpule są e, i ruiny są całkowicie odcięte, nie? Nie ma co się nimi w ogóle praktycznie przejmować, jedynie tym, czy, a, czy ktoś jest tu. Ale to tak jak mówiłem, no, super łatwe do zdjęcia. E, co tu jeszcze fajnego? Ogień może jakiś. E, środek taksówki. Patrzcie, to będzie ogień na jedynki. E, środek taksówki, te drzwi w sensie. E, czubek tej e, antenki. I wtedy w skoku tu puszczamy. To się odbija tutaj od drzewa i ląduje na ziemi. I pali każdego. E, no, także to był ogień na jedynki, teraz ogień na dwójki. Ogień na dwójki jest bardzo podobny, tylko trzeba stanąć nie na środku taksówki pomiędzy drzwiami, tylko pomiędzy drzwiami a nadkolem lewym. <laughs> Także tak, celujemy tam, gdzie wtedy, ale bierzemy potem w lewo celownik, tak żeby zrobić sobie linię z tą, z tą belką z dachu. Czyli tutaj, nie? Tak samo w skoku leci i pali, nie? Jedynki, dwójki ogień mają, a trójeczki nie mają. A trójeczki też mogą mieć. Wystarczy sobie stanąć tutaj, przy tej kolumnie, tej na zakręcie. I wtedy mamy tutaj dwie sztachety. Dwie sztachety. Celujemy pomiędzy nie i dajemy do góry, żeby na tej wysokości tego, nie? Na wysokości tego, tej belki z płotu, jakkolwiek to ładnie nazwać. I puszczamy. On sobie fajnie tak leci, przelatuje przez te drzwiczki, no i pali trójki. E, także wiecie, no jak wiadomo, że ktoś tam jest, no to czemu by nie, nie? I teraz tak, e, jeśli mamy tam smoka na prawo, a nawet jeśli nie, no to tam patrzymy, tak dalej, e, bardzo dobrym sposobem jest, e, w ogóle sposobem, sposobem na zajęcie B jest e, walnięcie sobie smoka gdzieś tu. No, no tam mogą nas wyhaczyć, także <laughs> trzeba go rzucić troszkę mniej. E, w sensie mniej, lżej trzeba go rzucić. Jest, e, ale to wiecie, to, to jakby co najlepiej to dwa. Dobra, mniejsza, mieszam. E, wejście przez ruiny. Wejście przez ruiny. Dlaczego? No bo niektórzy mogą już sobie wejść tam przodem, jak ten smok zejdzie, a my już tu na ruinach możemy zrobić porządek, nie? E, tak. To by było na tyle, nie? E, jeśli chodzi o, o, o takie bardziej taktyczne rzeczy. E, o, dobra. E, <laughs> Okej, to to było T T na B. E, a, flash. Flash rzucacie przez te dachy.
Patrzcie, jak fajnie sobie wybuchł. Pyk. Nawet, nawet nikt się tego nawet nie spodziewał, nie? Tam wszyscy będą mieli flasha. E, oczywiście jak pójdzie wyżej, pójdzie i dalej, bo na przykład ten, co tu był, e, ten, ten, średnio co się zafleszował tych tu, nie?
Deploying flashbang.
Ten już lepiej, bo no, jak się tutaj kampi, czy coś na tym B, no to tak się stoi, nie? Nie stoi się jakoś tak tutaj, albo nie patrzy się na dach, no bo kto tam wejdzie. E, dlatego najlepiej jakby właśnie przeleciał, nie? Po prostu wyżej celownik i już.
Deploying flashbang.
E, pyk, oślepione, jest fajnie. E, teraz co tu robić jako C T, żeby utrzymać ban-, e, banana i B? E, są dwa smoki takie na banana. Myślę, że ten, ten jest lepszy, bo on częściej wychodzi. Znaczy, niby nic nie można spieprzyć, a jednak czasami się udaje. E, trzeba stanąć tu przy aucie, to się w ten róg wbić. E, wtedy, e, na, ten, na tą rurę, wierzchołek tej rury rzucamy i sobie ładnie spada.
Smoke!
Patrzcie, jak fajnie smokowany. E, drugi to jest za ciężarówki, wtedy celujemy, e, w ten wierzchołek tutaj tego worka z cementem.
Laying down smoke.
E, też oczywiście trzeba całkowicie podejść w róg. E, też rzucamy, nie? No, tylko o, patrzcie. To może nie wyjść z takiego powodu, że milimetr w lewo czy w, pla-, <laughs> w prawo, e, to patrzcie, już się odbija tutaj od tej krawędzi, nie? Także, e, już tak słabiej fleszuje, e, smokuje, nie? Bo tak to no, on wybiegnął nam, to nawet nie zdążył zareagować. Gdy ten smoke, e, wtedy tutaj był, e, to był ten, e, co w rurę się celowało.
Throwing smoke.
E, on był nawet dalej. Dalej, tam, tam to było widać wszystko tutaj, nie? E, jest lepiej. Jest lepiej, bo więcej widzimy, szybszy, mamy szybszy czas, czas reakcji, nie? Tutaj tak naprawdę jak ten smoke jest, no to co? Pyk, oni widzą i mogą zabić nas, zanim na to zareagujemy, także słabo, nie? E, no, dobra. E, flash, patrzcie, jak to jest, to jest fajny flash na banany, jak tu się wchodzi czy coś. E, po prostu w biegu rzucamy flasha w to tutaj, w ten murek, nie?
Throwing flashbang.
Patrzcie, jak on fajnie sobie wybucha. Jeszcze, jeszcze raz. W biegu nawet, czy tam jak stoimy.
Flashbang.
No. Fajnie, bo patrzcie, on wybucha tu. E, i nawet osoba, która tu stoi, go do, e, dostanie. Także no to jest, to jest coś pięknego. Jeden z najlepszych, myślę, e, fleszy w ogóle na, na, na Inferno, nie?
E, co jeszcze? Co jeszcze? Aha, taki flash. Jak to ja... Osobiście rzadko widzę, żeby ktoś tu kampił, ale jak kampi, to, no to, to zabija, tak? Bo no rzadko się to sprawdza, znaczy inaczej. <laughs> Nie rzadko, to jak się biegnie, to już się widzi tu kogoś, nie? Tylko że ta osoba jak słyszy już, e, że ktoś tu biegnie, to szybko wychyli i to zabija, nie? Ale właśnie, jak się tu jest, starczy po prostu
Flashbang.
rzucić sobie flesza w tą belkę.
Throwing flashbang.
I już. Koniec. Fajne. E, właśnie, jak jeszcze można pomóc e, komuś na, e, komuś na bananie? Jak ktoś tam stoi i tak dalej, ma dosyć właśnie wpiernicz. Po prostu ktoś tu jest sobie na, na szpulach i rzuca tego tam flesza.
Deploying flashbang.
Widzicie? Jak super wybucha. Normalnie no w życiu się ktoś nie ogarnie, że tu flash leci, nie? No taki, takich refleksów ludzie, ludzie nie mają, nie? No patrzcie, jak to wygląda. To jest takie... Pół. Leci, nie? To co, zdążą tyle, ale i tak mają tego flasha. Nie? Taki fajny, pomocny flash. Co jeszcze ciekawego tu by było? W zasadzie nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Kampy. Kampy jakie? Super kampa jest tutaj no, za, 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 za fontanną. Właściwie w fontannie. Dlaczego? Bo trudno tu kogoś zauważyć, nie? Jakiś syf tam wystaje, tak dalej. No i przeważnie jak ludzie tu wchodzą na to, na to B, to szukają kogoś. Tutaj szpulę, tu patrzą, czy, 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 czy ten, czy, czy ninja jest ciemnia, pusta, trójki i tak dalej, czy tam jedynki, dwójki, jakoś <laughs> sprawdzają tam. Ale tu rzadko się patrzy. Nie wiem dlaczego, to jest zarąbista kampa, nie? Patrzcie, wystarczy się trochę schować, nie? Tutaj już jakiś taki margines błędu dla tej A W P, dla refleksu mamy. Może ich zabić. No to nie tylko A W P oczywiście, bo e, no, <laughs> jak się nie trafi na raz, albo jak jest więcej wrogów, no to jest, no to jest śmierć tutaj, nie? No bo no jeszcze na kontrolu jeszcze potem trzeba uciec. No można się oczywiście schować za tą fontanną potem, no ale im dalej, tym więcej nas widać. Dobra. E, co dalej? Mid. <clears throat> Z mida? Z mida tak naprawdę, no co, no, no dużo się nie zrobi, tak? W sensie jakichś fajnych taktycznych tych, e, tych smoków, tak dalej. E, jedynie można sobie rzucić takiego gdzieś tam.
Laying down smoke.
Tak, udał mi się? Tak, udał mi się. E, tak, to jest na bibliotekę, nie? Na bibliotekę powinien... Średnio mi się uda, dobra. <laughs> Powinien jeszcze tutaj pokryć trochę. E, ale zawsze zapominam, gdzie to dokładnie trzeba, trzeba e, celować. Nie wiem, myślę chyba troszkę bardziej w lewo, w prawo?
Smoke.
Nie, na pewno nie. Znaczy, może trochę.
Throwing smoke.
A co? <laughs> Co? E, nie, dobra. Do, to jest normalne. E, mniejsza, zostawmy ten smoke. E, jak to można zrobić, jak się wchodzi? E, rzucamy albo w tą ściankę, czyli na prawego shorta.
Throwing smoke.
Fajnie. Albo tutaj w tą ściankę i, i wtedy smokujemy sobie lewego shorta.
Smoke.
E, zależy jak chcemy wbić. No i co? I to było tyle, nie? Z tego <laughs> mida. E, flesze, flesze starajmy się rzucać ponad dachami, tam na dachy, nie?
Throwing flashbang.
E, o, widzicie, ten troszkę nawet daleko poleciał. To już, bo wybuchnie krócej, krócej i ładniej, nie? Bo ten tak troszkę do dupy był. <laughs> E, także kto tu będzie się wychylał, żeby nas zabić czy coś, dostanie tego flasha i, i fajne. E, dobra, to było to. A jakie są fajne jeszcze takie smoki, żeby na shorty rzucić? To teraz tak, short prawy. Fajne, fajne, to znaczy te też są spokojnie, tylko że tu trzeba się wychylić już od razu. Od razu patrzeć na dwie strony, zanim się rzuci już, nie? E, dlatego lepiej mieć zawsze jedną stronę do patrzenia. E, dlatego trzeba stanąć tu, przy tym murku takim na drugim idzie. E, I patrzcie, tu jest ten komin, nie? I tu jak się odpowiednio wyceluje, to słońce znika. Znaczy nie musi tak zniknąć całkiem, nie? To jest tylko takie, tak, że tak wam mówię, nie? No, nawet tak jak rzucę, będzie okej.
Laying down smoke.
E, w każdym razie tam jak znika słońce, to znaczy, że macie dobrą tą odległość, nie? E, no i prawy short jest sobie zasmokowany. E, no i fajnie. E, patrzcie, jakby, jakbym rzucił tak, że słońce znika. O, teraz ładnie słońce zniknęło.
Smoke.
E, spada trochę tak samo. <laughs> Mniejsza, ale jest dobrze, nie? No bo i, i smokuje tutaj, jakby ktoś wychylał i smokuje e, boiler i, i w ogóle całego prawego, prawego shorta.
Także jest spoko, nie? E, Okej, to był, to był na prawego shorta. A teraz za doniczki, tej tutaj, to jest też drugi mit, na e, lewego shorta. Teraz tak, musicie zrobić sobie linię od tego wierzchołka komina, to już jest takie, wiecie, można powiedzieć pieprzenie moje, ale no, no tak to działa, no. E, z lewego wierzchołka komina, czyli tego, do tego, tej wieży kościelnej. Chyba kościelnej. A, i na, idziecie na środek i trochę w prawo. <laughs> Trochę w prawo i puszczacie.
Laying down smoke.
Tada! <laughs> Działa. E, I lewy short zasmokowany. I można wchodzić prawym, czy też wejść do domku, cokolwiek. E, Okej. E, w sumie co jeszcze tutaj? W zasadzie nic, w zasadzie nic. O, tu jest taki fajny, patrzcie, to jest już C T. E, stoicie tu, nie? Znaczy jak tutaj kampicie czy coś, wiecie, że ktoś zaraz będzie wchodzić. <clears throat> Więc idziecie całkiem w lewo i całkiem do tej kolumny tutaj, tej. Celujecie, patrzcie. E, to, to uwaga, bo to wyższy poziom abstrakcji. Tu jest oko, tu jest drugie oko i tu jest taka buźka smutna. Taka może nie smutna, ale troszkę zniesmaczona, taka buźka, nie? E, celujecie w środek tej twarzy.
Flashbang.
No. <laughs> Celujecie w środek tej twarzy, flashem oczywiście. E, rzucacie mu prosto na ryj. To znaczy, tak on myśli, że prosto na ryj, ale to wybucha mu i robi taki ruch, nie?
Deploying flashbang.
I patrzcie, sobie flash tak fajnie stąd wyskakuje i wybucha. E, co jest, co jest z tym dobre, że rzucacie,
Throwing flashbang.
możecie od razu wychylać. E, bo wy go nie dostaniecie, nie? E, no, także to, to całkiem spoko, nie? E, jaki o, fleszyk taki, jak się tutaj wbija na, na A, e, tutaj rzucacie taki flash.
Flashbang.
Przepraszam. E, wbijacie tutaj sobie na A i trzeba rzucić tak e, blisko tych fioletowych.
Throwing flashbang.
Nie na środek, pomyliłem się. E, blisko fioletowych i co to robi ten flash? E, robi to, że e, jeśli jesteście pewni, że tutaj na przykład nikogo nie ma, nie? E, to w piaskach, nie? E, to możecie sobie rzucić tego na B S-a i fajnie wbić, nie? Ten na B S-a on wybuchł tu. Czyli jeśli ktoś... O, jak śmiesznie. E, czyli jeśli ktoś by tutaj kampił na cmentarzu, patrzcie, on wciąż go dostanie, nie? E, tu dostanie, no, dopiero jak się zbliża tu, to go nie dostanie. <laughs> Wszystko to oczywiście zależy od tego, jak go rzucicie, nie? Ale Przeważnie się uda. E, jaki tutaj fajny byłby smoke. Dobra, tutaj można stanąć. Słuchajcie, tutaj już nie do końca pamiętam. Tutaj trzeba było to okno zostawić jakoś tak na kucaku, nie? I rzucić teraz nie wiem gdzie. Tu?
Throwing smoke.
No tak średnio na jeża, a w zasadzie może być nawet. E, na kucaku stąd, nie? Możecie rzucić i wtedy macie zasmokowany, no tu was zobaczą, nie? Stąd. Stąd was zobaczą, że wbijacie, czy też stąd, no w ogóle. W każdym razie e, z cmentarza was nie zobaczą, e, z krzyża was nie zobaczą i wtedy właśnie można, jak już jest ten smoke, to do pary rzucić tego flasha i wbijamy.
Deploying flashbang.
E, co dalej, co dalej? E, w domku jedyny taki to jest, żeby rzucić sobie takiego odbitego od ściany, to wtedy wybucha tutaj na balkonie, was nie widać.
Smoke. Flashbang.
Możemy rzucić sobie flasha, wybiegamy i jesteśmy, nie? E, no, on wybuchł tu, tak słabo, bo wbiegł go dzisiaj.
Throwing flashbang.
E, najlepiej na prawo, prawym prawo klikiem i wtedy wybiegamy, nie? E, no i fajnie działa. E, co jeszcze? Tutaj w zasadzie nic. E, tu się rzadko kampi, ale jak już się kampi, no to, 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 to można pokazać. Taki tutaj fleszyk.
Deploying flashbang.
Można tu kampić, czy, czy też po prostu jakoś obserwować, czy ktoś nie idzie. Takimi krótkimi podskokami, czy coś. E, bez sensu to jest według mnie, ale jakby co to można tak zrobić. Jaki jeszcze fajny fleszyk. Patrzcie, stoicie tu. Wiecie, że on jest gdzieś tam na prawo na B S-ie, nie? Cokolwiek. To wtedy celujecie tutaj.
Flashbang.
E, I zarąbiście tutaj.
Throwing flashbang.
Sorry, tego, tego praktycznie nie robię. E, tutaj, no bo jednak patrzcie, trzeba stanąć aż tu. Jesteśmy strasznie odsłonięci na atak. Na razie można go zrobić, nie? Celujecie pomiędzy tą, tą deseczką a tą. No wtedy sobie fajnie wbija, patrzcie, górą i, i fleszuje B S-a, czy też tutaj cmentarz, tak dalej.
Deploying flashbang.
E, całkiem spoko, ale rzadko go używam w praktyce. O, od razu stąd powiem, jak są, to jest tutaj, to jest tej wnęki. E, ogółem tak, na Inferno fajnie jest wykorzystywać do e, bronienia się, czy tam rzucania fleszy dachy. Na przykład tutaj, nie? Stajemy tutaj w rogu i rzucamy tego flesza od tej ściany, żeby on się odbił nam od dachu.
Deploying flashbang.
Wtedy możemy wybiec sobie fajnie, nie? Oj, zablokowałem się i patrzcie. Ktoś tu wbija i pyk, fleszyk na ryj z dachu, nie? My nawet możemy, słuchajcie, od razu wychylić, bo ta osoba dostanie po prostu na ryj flesza. Także co nam zrobi, nie? Jedynie jak zacznie bić na początek, to no, <clears throat> nas zabije. E, co tu jest jeszcze fajne? O, tutaj, tym razem z lewej strony, nie? Żeby widzieć te wszystkie trzy kominki. E, mamy ten komin i ten. E, idziemy na środek. I potem mamy tą antenę. Robimy sobie linię, nie? Pyk, tutaj. Jeszcze raz. Na środek tych kominów. I to antenka. Tu trzymamy i puszczamy.
Throwing smoke.
Do czego on jest fajny? Właśnie do tego. Fajnie nam tutaj zasmokuje. E, I krzyż. No patrzcie, co tu widać, jedynie na kucaku, tak jak się, się biegnie czy coś, ale no e, nie tego jest w sumie cel tego smoka. E, no i no i w ogóle piaski ogółem, nie? E, jak tutaj kampiliśmy, coś tam słyszymy, tam bomba czy coś, czy ktoś biegnie, tak dalej, żeby łatwiej było po prostu, nie? Także to jest spoko. I patrzcie, że e, to jest w ogóle super rzecz. E, ktoś tutaj sobie chroni A. No a tu nagle widać, że piątka na bananie, paka, coś tam zaczynają raszować. To co? W ten róg, ta osoba, co tu kampiła, w ogóle ktokolwiek, nawet jak jest tu blisko, w ten róg tutaj, tak żeby się w tej framudze drzwi schować i wtedy patrzcie, to drewienko, robi linię. Mhm. S V Infinite Ammo jeden. E, pyk, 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 pyk. Coś takiego, nie? No i wtedy
Laying down smoke.
normalnie puszczamy tego smoka. I banana właściwie to najdalsza jego część, już, już to wejście na B jest, jest zasmokowane, nie? Także możemy ich chwilkę powstrzymać wtedy, tych, tych terrorystów, a przynajmniej im utrudnić coś. Co tu jeszcze byłoby fajne? Słuchajcie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest City, jakby co? No, nazwa, <laughs> nazwa na mapie. E, e, a to jest Speedway. To, że niektórzy ludzie mówią na to wszystko jako City. E, a, a to jest akurat Speedway. No to jest dosyć różnica, czy ktoś biegnie tędy, a czy biegnie tędy, nie? A, o, drugi fajny fakt, to można skoczyć. No to na zielone, nie? Na zielony na, na City. E, no kto się tu spodziewa, nie? Bieg, będzie biegnąć Speedwayem, a nawet jak nie będzie biegnąć Speedwayem, a City, no to tu nas nie zauważy, nie? Kto sprawdza, czy ktoś tu jest, no bez przesady. E, I można kogoś fajnie plecki zrobić komuś.
E, co, co jeszcze fajne? Co jeszcze fajne? Tu można skoczyć i można wtedy sobie patrzeć, nie? Podskakiwać. Czy ktoś przypadkiem nie idzie od... Czy ktoś przypadkiem nie idzie od, e, od C T. Trochę nawet, trochę nawet widać tego speedwaya, nie? Wyjście takie całkowite. E, tak, o, stąd. E, czy dobrze myślę? Tak, chyba. Tutaj z tych schodków, jak już wejdziemy, celujemy w ten dach, tu.
Flashbang.
I w sensie w... Świnia. Spoko. E, <laughs> celujemy w koniec tutaj dachu.
Throwing flashbang.
I się flash fajnie odbija. Patrzcie, jak no, no coś, coś pięknego, nie? Całkowicie za, za tutaj e, to bardziej boli tych tu, nie? Jak wbijają coś, no. Już tego prawie praktycznie nie widać. No tu już gorzej, bo już tak widać, nie? Że ten, ten flash leci, można się odwrócić, ale e, też ktoś, kto rzuca tego flasha, ma bardzo fajny, szybki potem dostęp e, do, do szkół, nie? No on nie dostanie tego flasha, e, bo wybucha za ścianą, nie? E, tak, e, dobra, fajna też rzecz tutaj. E, można z fontanny na to, e, ogółem wtedy tutaj i tu jest, o, tu jest ninja na B. E, no, no, można sobie kampić, tu też rzadko ktokolwiek patrzy, czy ktoś tu jest. E, wtedy jest paka czy coś, no to smoka od razu i, i jest śmierć. E, śmierć, w sensie śmierć. <laughs> Jest defuse bomby, czy, czy tam cokolwiek, czy jakieś, jakieś plecy nagle. No ktoś się spodziewa, że ktoś mu wyskoczy na B S, jak B S jest zajęty, nie? E, co, co? No to by było chyba na tyle, nie? Pewnie o jakichś tam zapomniałem tych smokach. E, niestety, przepraszam. E, ale tak to w zasadzie byłoby na tyle, nie? Spróbuję sobie jakieś przypomnieć fajne, ale w zasadzie nie mam, nie mam pomysłu. O, tutaj kiedyś taki próbowałem, ale go praktycznie nie rzucam, bo to naprawdę, to, to, to milimetr różnicy i to już jest koniec, nie? E, widzicie, teraz nawet nie pamiętam, gdzie to się rzucało. Czy tu, czy w jakąś tą, tą, jakąś chmurkę jaśniejszą, <laughs> czy coś takiego, nie?
Smoke.
Totalnie już nie pamiętam. Teraz nawet w ogóle z, z tym, ze skokiem zrobiłem. Mniejsza, mniejsza, mniejsza. Już tylko o, patrzcie.
Super się wrócił. Coś pięknego. Fizyka w C S-ie. Zarąbista. Zarąbista po prostu. E, tak. Dobra. To było na tyle. Dzięki bardzo. Mam nadzieję, że, że się to wam przyda. A przede wszystkim, że będziecie te smoki czy flesze trenować, bo jednak strzelanie w C S-ie to nie jest wszystko. Jeszcze trzeba, e, trzeba wiedzieć, jak rozegrać daną mapę, jak się na niej obronić i tak dalej. No co z tego, że będziemy strzelać same heady. A jak strzelimy jednemu heada, a drugi nas rozpiździ, bo po prostu jesteśmy wystawieni na maksa, nie? A, no. Tyle. Dzięki. Cześć.